Kłaniam się. Dzisiaj, drodzy Państwo, porcja informacji z placu budowy Kościoła Synodalnego. Konkretnie jak to wygląda w Belgii na terenie archidiecezji mecheleńsko-brukselskiej, najważniejszej archidiecezji belgijskiej, gdzie arcybiskupem jest arcybiskup Luc Terlinden, prymas Belgii, przewodniczący konferencji episkopatu Belgii, człowiek, który jest awangardzistą Kościoła Synodalnego i możemy chyba powiedzieć takim człowiekiem w Kościele, który dobrze rozumie wizję duszpasterską papieża Franciszka. Otóż, jak Państwo doskonale wiedzą, mamy w Kościele katolickim nie tylko zwykłych biskupów diecezjalnych, ale również biskupów pomocniczych, którzy pomagają biskupowi w najrozmaitszych zadaniach. No i na terenie archidiecezji melecheńsko-brukselskiej również biskupi pomocniczy funkcjonują jeszcze niektórzy, ale w coraz mniejszej mierze, bo niedawno został jeden z biskupów pomocniczych zastąpiony przez świecką kobietę. I nie tylko o to chodzi, że to świecka kobieta teraz wykonuje jego obowiązki, biskupa pomocniczego, ale jest też wymieniana w modlitwie eucharystycznej. No, ktoś mógłby powiedzieć nawet w kanonie rzymskim, chociaż chyba akurat nikt, kto tradycyjną liturgię sprawuje, tego nie robi, ale władze archidiecezji nakazały księżom wymieniać imię tej świeckiej kobiety w modlitwie eucharystycznej. O co tutaj konkretnie chodzi? Otóż archidiecezja melecheńsko-brukselska, ona składa się z trzech wikariatów. To jest wikariat brukselski, który obejmuje oczywiście Brukselę. Dalej mamy wikariat Brabancji Flamandzkiej i właśnie Mechelenu i wreszcie mamy wikariat Brabancji Walońskiej. I to właśnie w Brabancji Walońskiej w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim złożył rezygnację dotychczasowy biskup pomocniczy, no i trzeba było kogoś wyznaczyć na jego miejsce. I arcybiskup Luc Terlinden, żeby iść w awangardzie synodalności i pokazywać, jak należy włączać kobiety w życie Kościoła synodalnego, zdecydował, że miejsce biskupa pomocniczego zajmie świecka kobieta, pani, która nazywa się Rebecca Charlier Alsberge. Jest to pani, która żyje w małżeństwie, wychowuje czworo dzieci, angażowała się także już wcześniej w różnego rodzaju posługi na rzecz kościoła lokalnego, pracowała także w różnych miejscach administracji, no a teraz została nie biskupem pomocniczym oczywiście, ale delegatem biskupim w wikariacie Brabancji Walońskiej. Jak informują nas media lokalne, została przyjęta z dużym entuzjazmem, ludzie są bardzo zadowoleni z tego, że pełni swoją posługę, a ona sama deklaruje, że naprawdę rządzi, że to nie jest jakiś pozór, ale po prostu realnie sprawuje władzę. Ma swojego asystenta, którym jest pewien kapłan, po to, żeby zajmować się także kwestiami liturgicznymi, to ten kapłan właśnie te rzeczy liturgiczne wykonuje, ale ona poza tym całą władzę już pełni. W praktyce na przykład wizytuje parafię i możemy rzeczywiście na stronach Kościoła katolickiego w Belgii zobaczyć zdjęcia, które obrazują ją w zupełnie świeckim stroju, jakichś takich powłóczystych sukienkach, szatach, jak jeździ od parafii do parafii, no i wygłasza też kazania. Tak, to nie jest żart, wygłasza też kazania, bo nawet na oficjalnej stronie Kościoła katolickiego w Belgii możemy przeczytać, że Pani Rebeka Charlier-Alsberge wygłaszała kazanie razem z pewnym księdzem. Przyjechała z wizytacją do parafii i tam właśnie ona i ksiądz razem wygłaszali kazanie. Wprawdzie to razem polegało chyba na tym, że ksiądz powiedział, a teraz przyjechała nasza pani delegat i ona wam wygłosi kazanie, bo na zdjęciach widzimy tylko, jak ona przemawia, już nie, nie ów ksiądz, no ale to tam jest jakoś tak robione, żeby nie przekroczyć teoretycznie przynajmniej normy prawa kanonicznego, ale nie, takie są fakty. I teraz właśnie to, co jest w tym wszystkim najbardziej ciekawe, to decyzja, jaką podjęto na płaszczyźnie wikariatu Brabancji Walońskiej, ale w porozumieniu z arcybiskupem Lukiem Terlindenem, na co bardzo mocno zwraca się uwagę, że tutaj ta jego zgoda jest, właśnie żeby wymieniać imię pani Rebeki w modlitwie eucharystycznej. I specjalny list został stworzony, który został wysłany do księży na terenie wikariatu Brabancji Walońskiej i tam można przeczytać, że ksiądz powinien podczas mszy świętej mówić, co następuje. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Łukaszem, wszystkimi biskupami, kapłanami i diakonami oraz z naszą delegatką biskupią Rebeką. I podobno tak rzeczywiście księża robią, a nawet niepodobno, bo była transmitowana msza święta w belgijskiej telewizji, gdzie właśnie pani Rebeka została już wymieniona w modlitwie eucharystycznej, ale podobno, bo takie są relacje mediów belgijskich, kapłani to robią z entuzjazmem, cieszą się, że mają taką możliwość, a tak naprawdę już wcześniej to robili i teraz to po prostu zostało uregulowane przez władze diecezjalne, przez władze wikariatu, czyli w zasadzie przez samą panią Rebekę, która miała wyjść naprzeciw prośbom, jakie spotykała w parafiach w różnych miejscach. Rzecz została oczywiście skrytykowana w mediach społecznościowych, ale jak podkreślają media belgijskie, głównie przez francuskich katolików tradycjonalistycznych, którzy nie uwzględniają rzeczywistości miejsca i mm, okoliczności danej sytuacji w Belgii i nie powinni się w to wszystko aż tak wtrącać. Możemy się teraz zastanowić, czy to, co się dzieje w Belgii, to jest jakiś czysty absurd, czy jednak jest to nadal czysty absurd, ale mający zakorzenienie w dokumentach Kościoła Synodalnego. Okazuje się, że owszem, te wszystkie rzeczy mają swoje zakorzenienie w dokumentach Kościoła Synodalnego. Nie w tym sensie oczywiście, aby synodalizm domagał się tego, aby kobiety zastępowały biskupów pomocniczych, ale jest to jak najbardziej możliwe na gruncie rewolucji synodalnej. Ja przypominam, drodzy Państwo, że papież Franciszek uznał, że dokument finalny synodu o synodalności z dwudziestego szóstego października tego roku jest częścią jego oficjalnego magisterium, więc to, co znajdujemy w tym dokumencie, jest nauczaniem papieża Franciszka. I w punkcie dziewięć m dokumentu finalnego synodu o synodalności czytamy między innymi, a nawet to jest cały punkt. Pilne jest zagwarantowanie, aby kobiety mogły uczestniczyć w procesach decyzyjnych i podejmować odpowiedzialne role w pracy duszpasterskiej i posłudze. Ojciec Święty znacznie zwiększył liczbę kobiet na odpowiedzialnych stanowiskach w kurii rzymskiej. To samo powinno stać się na innych poziomach życia Kościoła. Prawo kanoniczne powinno zostać odpowiednio dostosowane.
A więc mamy do czynienia z podwójnym postulatem ze strony synodu o synodalności. Najpierw dawać kobietom więcej władzy w różnych przestrzeniach życia Kościoła katolickiego, a później dostosować prawo do tego, co już jest w Kościele, co już zostało zmienione. Jak Państwo słyszeli, ten punkt dziewięć M, on nie mówi o tym, co konkretnie kobiety mają robić, tylko w ogóle wyznacza taką linię. Więcej kobiet w życiu Kościoła, więcej kobiet przy władzy w Kościele. Jeżeli byśmy teraz chcieli dowiedzieć się, jak to konkretnie mamy robić, to możemy popatrzeć właśnie na archidiecezję mecheleńsko-brukselską, gdzie pani Rebeka Charlier-Alsberge jest delegatem biskupa, biskupim dla całego wikariatu i pełni de facto rolę biskupa pomocniczego. To nie jest jakaś zupełna fantazja, ponieważ w dokumencie synodu o synodalności czytamy, że Kościół katolicki ma budować się w przyszłości w ramach synodalności na decentralizacji, gdy idzie o różnego rodzaju praktyczne rozwiązania doktrynalne, moralne, duszpasterskie i liturgiczne. I to właśnie się w Belgii dzieje. Dokument o synodalny zaleca, aby brać pod uwagę kontekst miejsca, kulturę lokalną i na tym, na tej podstawie dokonywać implementacji i inkulturacji właśnie ogólnych postanowień doktrynalnych, moralnych, et cetera. Belgowie to robią i przypominam Państwu, że to nie jest pierwszy raz, kiedy Belgowie wyznaczają przyszłość Kościoła katolickiego, bo mówimy teraz, ja to nagrywam dla Państwa siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jesteśmy niemal dokładnie na rok po tym, jak papież Franciszek ogłosił deklarację Fiducia Supplicans o błogosławieniu związków homoseksualnych w Kościele katolickim, konkretnie par homoseksualnych, jak mówi tekst deklaracji Fiducia Supplicans, i od tej pory można w Kościele katolickim rzekomo błogosławić pary jednopłciowe. I to właśnie Belgowie jako pierwsi wcześniej wprowadzili tego rodzaju błogosławieństwa, bo to oni w roku dwa tysiące dwudziestym drugim we wrześniu przyjęli w swoim kościele, we Flandrii konkretnie, liturgiczne błogosławieństwa par jednopłciowych. Później pojechali nawet do papieża Franciszka, rozmawiali z nim na ten temat i jak relacjonowali, papież nie wyraził sprzeciwu. Wprawdzie w deklaracji Fiducia Supplicans słyszymy o pozaliturgicznych błogosławieństwach. Problem w tym, że dokument, który Belgowie ogłosili w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, nie został odwołany, więc mamy do czynienia znowu z jakąś taką indywidualną aplikacją pewnej ogólnej normy. Tak wygląda Kościół synodalny. Już nie tylko błogosławienie par jednopłciowych, ale również świeckie kobiety, pewnie także świeccy mężczyźni w roli biskupa pomocniczego de facto, którzy wizytują parafię i wygłaszają kazania, takie dwugłosowe kazania, kiedy są zapraszani przez księdza do tego, żeby to zrobić. Witam, drodzy Państwo, w nowej rzeczywistości. Kiedy ona w Polsce? Jeszcze tego nie wiem, ale domyślam się, że długo wcale czekać nie będziemy, bo nie brakuje i w naszym kraju wielkich entuzjastów synodalności i po stronie biskupów, i po stronie świeckich, a jako że papież takie właśnie nurty promuje, no to ci, którzy promocji oczekują, będą w tę stronę niewątpliwie szli.
Ogromnie dziękuję za uwagę. Zachęcam do tego, żeby wspierać kanał P C H dwadzieścia cztery. Jesteśmy po to, drodzy Państwo, aby Państwu pokazywać właśnie, jak wygląda rewolucja i mówić o tym, jakie są możliwości kontrrewolucyjne w Kościele, a te możliwości są zawsze jedne tak naprawdę, czyli wierność wobec niezmiennej katolickiej tradycji. Teraz o tej wierności mówi ojciec profesor Jan Strumiłowski w rekolekcjach adwentowych od strony duchowej, już nie tam kościelno-politycznej, ale duchowej oczywiście, to w końcu rekolekcje. Mogą Państwo otrzymać dostęp do wszystkich odcinków tych rekolekcji adwentowych, jeżeli staną się Państwo naszymi darczyńcami, po to, abyśmy mogli dalej pracować w Państwa imieniu, dla Państwa walczyć o normalność w Kościele katolickim. Zachęcam do wsparcia i do otrzymania dostępu do wszystkich odcinków rekolekcji ojca profesora Jana Strumiłowskiego. Informacje na banerze na Państwa ekranach i pod tym nagraniem. Kłaniam się i z Panem Bogiem.